Hej, hej, witajcie w Gwincie w nowym tygodniu. No i to jest pierwszy odcinek po live'ie, który był w sobotę, także pozdrawiam wszystkich, którzy byli. Naprawdę mieliście mocne talie, wam powiem. Ale dobra, na początek beczka i dzisiaj gramy z Scoiatael.
Beczki na każdą kieszeń.
Jak tam w poniedziałek, trollu?
Sekret sklepa tkwi w naturze.
Poleci coś? Piszcie oczywiście, jakie tam wam dzisiaj legendarki wyszły w beczce. No, no. Kurde, same neutrale. Uuu. To może się przyda, ale trzy nie.
I więcej.
Spoko, nic ciekawego. Drugi gryf. Ostatnio mi ten gryf dopiero wyleciał. No to go wezmę, nie? To mam, to mam. Dobra, weźmiemy tego gryfa. Czyli nic ciekawego. A co tam u was, jak tam w poniedziałek leci? Piszcie oczywiście i łapka w górę i lecimy z koksem. Potyczka. Wiewióry. Wiewióry czy Skellige? Nie no, wiewióry dzisiaj, nie? Wiewióry. Ale mocne talie mieliście, nowe wiewióry. Kurde, dostałem po dupsku. <laughs> Ale spoko. Zaraz zobaczymy z innymi graczami.
Mój lud wiele wycierpiał.
O, na Scoiataele. No to dzisiaj odcinek wiewiórów.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Brakuje mi to kilku kart, ale już spoko. Powoli damy radę. Sara, czy coś tu mam? Nie za bardzo. Sara jest spoko, jak mamy trochę tych kart pogody, ale tutaj nie gram na pogodę w tej rundzie. Nie, nie. O, to jest fajne, to jest fajne. Zasadzka. A jest saper? Jest, fajnie. Dobra, gramy tak. Nie mam Eglace, ale jest Yennefer dwa razy do użycia. Fajnie, fajnie.
Robimy to, co musi być zrobione.
No, trzeba wygrać. Odnośnie live'a to jeszcze tam oczywiście suby dołączycie do grupy, pewnie już dołączyliście, ale mamy tam pościg, gdzie wybieramy dźwięki, nie? To możecie napisać. Możecie napisać, jakie byście chcieli. Nie mam jeszcze wszystkich kart, ale może znacie jakieś ciekawe. Nie mam tego Zoltana z tym. Tą papugą i z krakersem jest zajebisty. Daj się szarpać z nim. Mogę to przegrać.
I mieć dwie karty więcej. To jest spoko opcja. O! Remisik! Hu, hu, hu. Gościu się czuje mocny chyba. Milwa, super. I druga zasadzka. No to będzie miał trochę. Będzie miał trochę problemu.
Raz kozie śmierć.
Dwa rzędy będą zbite. O nie, gościu ma na destrukcję.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Jak nic nie położy, to ja Milwę kładę.
Gardło mnie wyschło na wiór.
O. Dobra. Nie, tej karty muszę się pozbyć, bo...
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
No widzicie. No co on gra.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Gra na specjale, nie? Ciekawe, czy ma Isengrima. Ty Franceskę?
Nie rozśmieszaj mnie!
O. Cofnij. Ja sobie cofnę, a on nie, nie? To jest fajne.
Nie frasuj się o mnie, dam radę.
Mam jedną kartę więcej. To jest ok. Już teraz dwie, bo on jest turę do przodu. Fajnie, fajnie. Tylko te zasadzki.
Koegzystencja jest mitem.
O nie! Dołożył sobie kartę. Czy on ma w ogóle jakieś jednostki?
Miałeś kiedyś połamane kolana? Gardło mnie wyschło na wiór.
Wszystkich nas czeka śmierć.
To musiałem. Nie mam szóstki, ale musiałem. To jeszcze będę mógł sobie raz zagrać, czyli mogę sobie Milwę zagrać. I cofnę sobie. Dobra, to by było na tyle. Ile ty miałeś kart? 6 kart i spasował. Jakieś barany dzisiaj. Aż mu Ciri cofnęło. Dobra, pierwsza wygrana, gramy dalej. Chyba zbierać te punkciki. O, elfi tancerz. Czy ja nie mam tego więcej? Dobra, zniszczymy. 325. Kupić sobie coś teraz, czy czekamy na 800? Fajnie by było sobie zrobić tą talię pod czarodziejki.
Ale gram tymi podstawowymi, więc na razie północ będę ładował tą, co mam. Scoiataele bym chciał zrobić do końca. No i no Skellige sprawdzimy w następnym odcinku. To już jest fajnie, to już jest fajnie. To bym potrzebował. No to. To bym potrzebował na bank. I tu jest jeszcze karta właśnie. Już wam pokazuję. Potrzebuję tak. Tego. Tego mistrza i tego. To jest za 200, to jest za 800. To jest chamskie. Zwiększ siłę o 2. O ja pierdolę, jeszcze jakby to było złote. To by był hardcore, ale gramy dalej. Druga potycka. O, w dupę. Na Dagona.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
To nie będzie fajne, wam powiem. <laughs> To będzie dramat. Chociaż tutaj mamy Sarę, to mi się przyda. To można bić. To jest ok. 300 niebo na pewno. W sumie wam powiem. Nie mam dużo jednostek po swojej stronie. Mam tylko to, to i tutaj mam złote. To sobie cofnę. Dobra, fajnie. Jest ok. Może damy radę. Pierwszą rundę gram tylko z Ciri. I przegrywamy. To zobaczymy, co on położy. Mgla. Kurde, mógłbym się z nim bić. Ale dobra.
Koniec gadania.
Później nie użyję już tej umiejętności. On spasuje? Nie. Dobra.
<laughs> Chcesz mnie połaskotać?
Nie ma co. Oby mu ta Sara nie została. Fajnie, dwie karty więcej. Dobra, mgla. Jest ok, bo tutaj zasadzkę mu puszczę od razu. Czyli mgły... No, nie powinien rzucać, nie? Mgły nie powinien rzucać, ja mam fajne dwie złote. Nawet zajebiste są. To mogę użyć dwa razy. No bo to. Kurde, powinno się udać, wam powiem. Drugi mglaczek. Leci ziomek. Gromik. No i nie ma co. Dużo punktów już masz. Baba wredna.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Zaraz Sarę chyba puszczę. I mogę ją zostawić na kolejną rundę, nie? Druga zasadzka na pewno na ten rząd z mglakami. Kurde, co on robi? Ej, ja mogę to cofnąć. Ale nie mam jeszcze karty, dobra.
Chcesz mnie połaskotać?
Mogę mu dwa razy cofnąć te karty, nie? Będzie miał... No dobra.
Iorweth mu pomści dłoń.
Nie jest tak źle. Na razie się nie opłaca cofać. Ślepy? Ślepy. Teraz w ogóle Milwa nie, to... Kurde, ta zasadzka... Nie, on będzie grał na mglaki. Dobra, walniemy, żeby miał mniej punktów. A to czyste niebo na ostatnią rundę. Dobra, jest ok. To wszystko na ostatnią rundę. A tu leci zasadzka. Szkoda, że nie wytrzymałem z tą zasadzką, ale musiałem teraz. Kurde. Jak mu cofnę do łapy, to bez sensu. Tego mglaka. Ale do dupy, ja tu dwie karty stracę. Nie, to będzie fatalny ruch. Dobra, damy tutaj czwórkę po prostu.
Śmierci, tańcz!
Nie wykorzystał umiejętności, ale lepsze to. Mamy kartę do przodu. Dobra, dobra. Dajemy na te potwory. Najbardziej wkurzająca talia, no ale... To tam. Szkoda tej zasadzki, bo on zagra na pewno na mgłę. Powinien grać na mgłę, wam powiem. Może mróz. A to później mogę cofnąć tą 14.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Róg. Czemu ja to zagrałem w pierwszym rzędzie? Nie mam pojęcia. Ale cofnę tą kartę.
Zrobi się.
Okej. Jeszcze na końcu mu cofnę, żeby nie mógł położyć.
Wytrwałości, miły.
Tak. To będzie zajebiste. Kurde, tu może mieć mgłę. Czemu ja nie gram na dół? Ja nie wiem. Zapominam się. Piorun.
Elfie gadanie.
Ja mu to cofnę. Ciekawe, czy Kurde, ciekawe, czy zdążymy. Serio wam powiem. Ulewny deszcz, fajnie. Ale jestem ciekawy. Ja pierdzielę. Nie, chyba pierwszy raz tak gram, że mam milwę i jeden ruch do przodu. I on już pas, nie? Spasował. Dobra, nie zagra tego. No to próbujemy.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Nie trafisz do mnie.
<laughs> To jest ale piękne.
Elfie gadanie.
Piękne. Zajebiście, dobra. Właśnie raz tak miałem, że gościu jeszcze położył tą kartę, którą mu cofnąłem. Jeszcze nie zdążył spasować, nie? Było na 0 na 0 jakby. A to byłem jeden ruch do przodu. No i fajnie. Czyste niebo karta. Bardzo super. Nie mamy na beczkę? Nie mamy na beczkę, ale Scoiataele fajne, nie? Kto gra Scoiataele, napiszcie tam w komentarzu i na jaką taktykę. Czy gracie na specjale, czy na jakieś krasnoludy. Dajcie znać. My sobie tu skończymy. Następnym razem gramy Skellige na niedźwiedzie. Także dajcie łapkę w górę i miłego dnia. Do zobaczenia. Hej, hej.